Hej, witajcie, oto 88. odcinek Appshakera, czyli przeglądu gier i aplikacji na Androida. Tym razem pokażę Wam, jak odpowiednio napompować piłkę, coś, co można określić jako endomondo dla mózgu, sposób na napisanie własnego dzwonka, grę z rycerzami, grę z mikselami, grę z zombiakami i samochodami oraz grę z wściekłymi ptakami w świecie fantasy. Zapraszam. Gramy moją. Nie, twoja kamień, gramy moją. Ale twoja to flag. Kojarzycie takie dyskusje z boiska? Koniec z nimi, bo a jakże jest aplikacja do tego. BallTune, korzystając z kamery smartfona, jest w stanie sprawdzić ciśnienie w piłce do nogi. Wystarczy skierować aparat na upuszczoną piłkę. Aplikacja zmierzy odbicia i na tej podstawie wyliczy ciśnienie wewnątrz. Sprytna podziałka pokaże, jaka wartość powinna być zachowana dla różnych zastosowań. Pomysł świetny, ale zupełnie szczerze przyznam, że nie miałem pod ręką żadnej piły, dzięki której mógłbym sprawdzić, czy aplikacja rzeczywiście działa. Dlatego proszę, abyście podzielili się swoimi wrażeniami w komentarzach. Następna apka to wirtualny trener dla naszych mózgownic. Trzeba przyznać, że to całkiem zacna idea. Ja na przykład wymyśliłem taką taktykę, że stawiam na dobór naturalny. Najpierw wypalam co słabsze szare komórki, a potem ćwiczę te pozostałe, żeby zostały tylko silne. Wiecie, stawiam na jakość, a nie na ilość. Wracając jednak do samej aplikacji, to proszeni jesteśmy najpierw o wybranie, co chcielibyśmy ćwiczyć. Dla przykładu możemy większą uwagę przyłożyć na przykład do zapamiętywania albo do ćwiczenia szybkiego rozwiązywania problemów. Takich opcji jest kilkanaście. Następnie codziennie prowadzimy treningi, które składają się z różnych gier. W każdej z nich musimy myśleć na różne sposoby, a na koniec dostajemy wyniki. Gamifikacja to stanowczo coś, co zachęca do kontynuowania ćwiczeń. Skoro możemy pobić poprzedni rekord, albo co byłoby jeszcze lepsze, rekord kumpla, to mamy większą motywację. Type Your Ringtone to dość dziwna aplikacja. Ciężko mi wyobrazić sobie, czemu miałbym ustawiać jako dzwonek tekst wypowiedziany przez syntezator mowy, ale widać komuś może się to przydać. Obsługa jest bardzo prosta, wystarczy pobrać głos mówiący w żądanym języku i napisać tekst, który ma być przeczytany. Po zapisaniu można użyć pliku jako dźwięku powiadamiającego o nadchodzącym połączeniu lub wiadomości. Brzmi to mniej więcej tak.
Cześć wszystkim. Appshaker fajny jest.
Muszę przyznać, że w symulator pojedynku na lance to wcześniej nie grałem, ale jest to całkiem fajna zabawa. Ot musimy wystartować naszego konia w odpowiednim momencie, później popędzać go, żeby szybciej galopował i na koniec dobrze wycelować przeciwnika i powalić gościa. Oczywiście między walkami będziemy męczeni mikropłatnościami, ale ja dobrą chwilę pograłem i na szczęście nie było potrzebne wydawanie pieniędzy. Zaletą tytułu jest ładna grafika i grywalność. Warto się zapoznać. Miksele to stworki, które zobaczyć można w kreskówkach na Cartoon Network. Każdy z nich korzysta z innej mocy, ale mają możliwość łączenia się i tworzenia wspólnie zupełnie nowych. Ich przeciwnikami są Niksele. To właśnie z nimi przyjdzie nam walczyć, poszukując kubitów, które porozrzucano po naprawdę ładnym i kolorowym świecie. Grafika robi doskonałe wrażenie, a sama gra jest dość zabawna. Szczególnie powinna przypaść do gustu fanom kreskówek z mikselami. Mało ostatnio było zombiaków w Appshakerze. Pora to zmienić. Zombie Road Trip Trials już samą nazwą mówi o sobie wszystko. Trial, w którym kierujemy pick-upem na dużych kołach z podczepioną bronią palną, brzmi jak mokry sen amerykańskiego rednecka, ale przyznać muszę, że sam też chętnie bym się takim przejechał. Niestety jest to możliwe tylko na ekranie smartfona. Na drodze, oprócz mocno pagórkowatego ukształtowania terenu, stoją nam różne przeszkody, a między nimi zombiaki, które możemy przejechać, albo żeby nie wytrącać pędu, lepiej je odstrzelić. Prosty tytuł, ale całkiem grywalny i oparty o sprawdzone schematy, co na pewno zaskarbi mu grono fanów. Angry Birds zaczęły powoli kończyć się jako źródło ogromnych pieniędzy. To znaczy studio nadal zarabia na tym tytule lepiej niż wiele dużo bardziej ambitnych projektów, ale sami musicie przyznać, że przejadły się już wszystkim te wszystkie gadżety i koszulki ze wściekłymi ptakami. Dlatego autorzy hitu postanowili trochę zamieszać i wykorzystać znane postacie w nowym rodzaju rozgrywki. Tym razem ptaki i świnie stają naprzeciw siebie w Fantasy Worldzie, gdzie toczą boje na magię i miecz. Walki rozgrywane są turowo, co wymaga odrobiny taktyki. Do tego dbać należy o zbieranie materiałów potrzebnych do rozbudowywania arsenału. Trochę miałem nadzieję na prawdziwe RPG, które da choć namiastkę fajnej fabuły i jakieś ciekawe questy. Szkoda, że Rovio nie postarało się bardziej, choć przyznać trzeba, że jak na typowo casualową grę, to nie jest źle. Od czasu do czasu sięgam po Angry Birds Epic, wam też polecam sprawdzić, może się spodoba. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, już niedługo kolejne, a żeby ich nie przegapić, koniecznie dajcie nam suba. Za wszelkie lajki i udostępnienia też wielkie dzięki. Hej!